Cześć! Witam Was człowiek bez ust, a to dlatego, że dzisiaj znowu testujemy. Pomyślałam sobie, że ponieważ kosmetyki Jeffree Star weszły niedawno do Polski, no to może przetestujemy sobie jego pomadkę. Ja kupiłam tą pomadkę w zeszłym roku, to jest jego kolekcja letnia i mam tutaj kolorek Watermelon Soda. Jest on taki bardzo neonowo-różowy, a ponieważ za oknem mamy pochmurno, no to będzie jak znalazł. Będę się po prostu wybijać tutaj, będę takim słoneczkiem neonowym chodzącym z tym kolorem na ustach. Niestety nie mam żadnej konturówki do niej, więc stwierdziłam, że skorzystam z po prostu konturówki bezbarwnej, którą mam z Golden Rose, taki lip barrier. No bo żadna inna mi do tego nie będzie pasowała po prostu, no co tu dużo mówić. No to przechodzimy do aplikacji. Kolor ma jak taki, taka chemiczna guma balonowa. Im dłużej go wącham, tym mniej mi się podoba. Tak wygląda aplikator. O. Taki zwykły, standardowy aplikatorek. Włosy z twarzy. I w takim razie lecimy. Tada! Tak wygląda pomadka. Zobaczcie. Przybliżę Was jeszcze bardziej, bo ja mam wrażenie, że ona jest troszeczkę jakby, wiecie, taka nierówno nałożona. Widzicie? Tu i tu. Jest git. Mamy godzinę dziewiątą czterdzieści osiem. Będę się do Was standardowo odzywać w ciągu dnia. Postaram się mniej więcej po czterech godzinach i potem po ośmiu na podsumowanie. Pomadka już przestaje się kleić, tak więc damy jej jeszcze chwilkę. Ja w międzyczasie pójdę po kubek i zrobimy test na dłoni i test na kubku. No dobra, szminka się przestała kleić, więc nic na mojej dłoni nie ma. I zobaczcie, szminka się tak, jakby się przyczepić, to tak bardzo, bardzo delikatnie. Nie wiem, czy to w ogóle kamera uchwyci. No to obstawiam, że na kubku również nic nie będzie. Jest to mój kubek missus Always Right. Jest idealny, no bo jest biały, więc będzie wszystko doskonale widać. No to tu, gdzie mamy trochę więcej białego, jest pusty w środku, więc ja tylko, wiecie, symuluję. Ok. Zasymulowałam i niestety troszkę, troszkę się odbiło. Mam nadzieję, że to widzicie tutaj i tutaj, czyli tak, wiecie, w środeczku, czyli tam, gdzie ustami nie dosięg-, tam, gdzie robiąc smoka nie dosięgnęłam. Ale Po tym cmokaniu szminka jest spoko, jest ok, nie zblakła, jest w porządku. No to komu w drogę, temu w miasto, lecimy załatwiać sprawy. Jadę dzisiaj na działkę jeszcze, bo mamy parę rzeczy do wywiezienia na działkę, więc będzie troszeczkę, wiecie, ruchu i zobaczymy, jak się ta pomadka będzie sprawować w ciągu dnia. Na razie! Hej dziewczyny, minęły właśnie cztery godziny, przepraszam za muzykę w tle, ale jesteśmy właśnie w restauracji na lunchu, zjadłam przed chwilą rybkę. No i już myślę, że z daleka widać, że szminka się trochę zeżarła. W sensie ja ją zeżarłam razem z tą rybką. Więc zbliżymy się troszkę. Widzicie? Tu się wylała. Tu. No więc niestety rybka, rybka, szminka nie przeżyła jedzenia rybki, a przynajmniej nie w takim stanie, w jakim bym oczekiwała za tą cenę. E, rybkę jadłam widelcem, więc to nie był żaden hamburger, który jemy po prostu paszczą, tylko normalnie widelcem do buzi, więc no jestem trochę zawiedziona, muszę sobie ją troszeczkę poprawić te boki, bo wyglądam jak Joker. E, no i zobaczymy, jak się będzie sprawdzać w takim razie dalej w ciągu dnia. Cześć dziewczyny, przechodzę do Was z podsumowaniem dnia z pomadką Jeffree Star Watermelon Soda. Jak mogłyście wcześniej zobaczyć, pomadka niestety nie wytrwała za dobrze w ciągu dnia, niestety nie przeżyła obiadu. W tej chwili mamy siedemnastą pięćdziesiąt cztery, więc pomadkę mam już na ustach osiem godzin. Po tym lunchu, kiedy wam się, kiedy do Was się odzywałam, wypiłam jeszcze kawę oraz zjadłam mały deser, natomiast deser był jakby, wiecie, znowu bezpośrednio wkładany do ust, bez jakby narażania pomadki. Na kubku z kawą nie zostawały żadne jakieś większe ślady niż ten taki delikatny poranny ślad, który Wam pokazywałam. Więc zrobię Wam zbliżenie, żebyście mogły zobaczyć, jak ta pomadka w obecnej chwili wygląda. Zobaczcie. Bardzo nieładnie powchodziła w linię. Tu w kącikach się zatarła. Jak widzicie, pomadka bardzo nieładnie powchodziła w linię. Z daleka wygląda jeszcze jak cię mogę, natomiast z bliska już nie wygląda najlepiej. Natomiast generalnie cały dzień na ustach była bardzo komfortowa w noszeniu. W ogóle nie wysuszyła mi ust, nie miałam takiego poczucia, że noszę, wiecie, płynną pomadkę na ustach. W poprzednich pomadkach jednak da się to odczuć, da się to odczuć, że mamy płynną pomadkę, czujemy takie wyschnięcie ust.
Czasami jest ta potrzeba, wiecie, posmarowania ust balsamem. Natomiast w przypadku tej pomadki w ogóle tego nie czułam. Miałam świadomość, że mam bardzo intensywny kolor na ustach, więc zerkałam w lusterko dosyć często, czy mi się nigdzie nic tam, wiecie, nie wylało, czy za bardzo też z kolei się nie starła. Natomiast nie miałam potrzeby w ogóle używać pomadki ochronnej na usta, czy też nawilżać ust. Więc tutaj jestem bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczona. Nie wiem, czemu byłam sceptycznie nastawiona do tej pomadki, dlatego że miałam wrażenie, że wiecie, to jest po prostu taka pomadka a la hype YouTube'owy, wielki kontrowersyjny youtuber ją e, stworzył markę i wypuścił pomadki i, i pewnie po prostu liczy na to, że kupią to jego fani. Natomiast faktycznie ta pomadka jest dość, dosyć trwała. E, bardzo jestem zadowolona z tego, w jaki sposób ona się nosi. E, oczywiście wiadomo, że ona się zjada i myślę, że nie ma takiej pomadki na rynku, no może poza Lipsense już w tej chwili, która by naprawdę była mega, mega trwała i normalne jest, że tego typu pomadki będą się zjadać i też z kolei, że matowe pomadki będą lekko wysuszać nasze usta. Ta pomadka dosyć yy, w niewielkim stopniu wysuszyła mi usta. Można by to porównać mniej więcej do pomadki z Kylie Cosmetics. Pomadki na przykład z Golden Rose czy Lovely czy Vibo, chociaż to w zasadzie to samo, wysuszają mi usta troszeczkę bardziej. Pomadka z Zewy w ogóle mi nie wysuszyła ust, no ale z kolei z uwagi na swoją bardziej kremową formułę bardziej się ścierała i no nie, nie była jakby, wiecie, zbyt trwała. No to przejdziemy w takim razie do reaplikacji pomadki. Spróbujemy ją sobie nałożyć na obecną, jakby na pomadkę w obecnym stanie na moich ustach i zobaczymy, jak się będzie spisywać. Pomadka nałożyła się bardzo sprawnie, bardzo dobrze, nie ma żadnych, mm, nie osadziła się na przykład na tych suchych skórkach, na tych suchych miejscach, na których y, miałam obawy, że, że to zrobi. Natomiast tak samo jak o poranku, no mam wrażenie, że wiecie, że ona nie jest tak idealnie równo nałożona, że ten kolor jest troszeczkę jakby delikatny i kilka pociągnięć aplikatora powoduje, że ona nie ma, że moje usta przebijają jakby spod tego koloru. Chociaż ten kolor jest bardzo, bardzo intensywny, więc moje usta nie powinny przebijać, a jednak mam wrażenie, że delikatnie przebijają. Nałożenie tej pomadki ponownie utwierdziło mnie w przekonaniu, że rano to, co czułam e, jakby po nałożeniu pomadki, to nie były moje zwidy. A mianowicie, gdy jechałam do Warszawy samochodem, po nałożeniu tej pomadki, to już było mniej więcej pół godziny, miałam wrażenie, jakbym się nażarła jakiegoś kremu. To znaczy miałam taki bardzo niefajny, chemiczny smak w buzi. Yy, Taki jakbym, nie wiem, na, jakbym perfumy, jakbym jakiś perfumowany krem zjadła, coś takiego, bardzo taki nieprzyjemny. I zastanawiałam się, czy to była kwestia tej pomadki, czy nie. Po nałożeniu jej z powrotem w tej chwili na moje usta, ten jakby posmak powrócił, więc stwierdzam, że jest to posmak po prostu tej pomadki w buzi i on nie jest za fajny. Ja na Instastory mówiłam Wam, że już ten test raz robiłam i ym, to, w jaki sposób wyglądał ten materiał po obrobieniu, nie podobało mi się, więc dzisiaj to jest mój drugi raz z tą pomadką i widzę, że ona zachowała się trochę lepiej niż pierwszego dnia. Pierwszego dnia z kolei jadłam na obiad, można powiedzieć, kanapkę z taką, wiecie, jakby mięsnym wnętrzem. Nie, nie wiem, jak to Wam ująć, bo to nie jest hamburger, tylko wiecie, generalnie. Więc automatycznie dotykamy jednak ustami posiłku i ta pomadka nie przetrwała tego w ogóle, wyglądała bardzo, bardzo nieładnie, tragicznie wręcz. Natomiast dzisiaj, w momencie, kiedy w zasadzie jadłam rzeczy widelcem, czyli moje usta bezpośrednio nie spotykały się z jedzeniem, poza szklanką czy słomką, ta pomadka sprawdziła się o wiele, wiele lepiej. Była o wiele trwalsza na moich ustach. W rankingu pomadek, które do tej pory miałam okazję przetestować, myślę, że ustawię ją w zasadzie prawie że na samym końcu. Robię to dlatego, że jak na pomadkę, która kosztuje prawie sto złotych, o ile się nie mylę, to kosztuje około dziewięćdziesiąt, uważam, że mogłaby być mniej chemiczna jakby. Posmak i zapach tej pomadki dla mnie są um, nieprzyjemne wręcz w użytkowaniu, więc podejrzewam, że nie będę za często sięgać po tą pomadkę, szczególnie jeżeli mam wychodzić na cały dzień. W porównaniu na przykład do pomadek, które są dostępne na polskim rynku, one mają y, przyjemniejsze zapachy, a podobną jakby trwałość i ścieralność, a z kolei są <laughs> prawie że pięć razy tańsze. Stąd też y, tą pomadkę umieszczam prawie że na szarym końcu i mamy tak, na pierwszym miejscu mamy pomadkę z Kylie Cosmetics, na drugim miejscu mamy pomadki z Golden Rose z uwagi na różnorodność kolorów oraz ich trwałość i łatwość, łatwą dostępność. Kolejne miejsce to jest pomadka z Wibo, z uwagi na to, że jest tańsza niż pomadka z Lovely, chociaż one są podobne, jeśli chodzi o trwałość, czyli na kolejnym miejscu właśnie, czyli na czwartym miejscu plasuje się pomadka z Lovely, na piątym miejscu Jeffree Star Cosmetics, a na szóstym Zoeva, która niestety mi się kompletnie nie sprawdziła.
Dziewczyny, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że ten test okazał się dla Was pomocny. Jeżeli zastanawiałyście się nad zakupem pomadek od Jeffree Star Cosmetics, to teraz może macie więcej trochę informacji, jesteście w stanie podjąć decyzję. Zachęcam Was do obejrzenia pozostałych testów z tej serii, z, jakby z serii testowania płyn, y, matowych pomadek. Bardzo lubię je testować, mam już kilka kolejnych na oku, które chciałabym przetestować, więc na pewno te filmy będą się pojawiać. Jeśli podobają Wam się tego typu filmy, to zostawcie mi proszę kciuka w górę. E, widzimy się w takim razie w kolejnych filmach, w kolejnych testach. Jeżeli nie chcecie, aby ominęły Was kolejne testy, zasubskrybujcie mój, mój kanał i mam nadzieję, że do zobaczenia w następnych filmikach. Na razie, pa pa!